Cześć! Oglądałaś film o układaniu klocków od największego do najmniejszego? Teraz jest trudniejsze zadanie. Ułożymy tak kubeczki, tylko że w odwrotną stronę. Od najmniejszego do największego. I to nie będzie już takie proste. Popatrz, mam tutaj 5 kubeczków. 1, 2, 3, 4, 5. Myślę, że tutaj najłatwiej będzie odnaleźć ten najmniejszy. Widzisz go? Który to jest? <laughs> Ten, który stoi bardziej z przodu, czy bardziej z tyłu? Tylko proszę bez żadnego używania paluszka, bo się film zatrzyma. To jest ten kubeczek. Taki maleńki, jak dla lalki albo dla misia. On jest zdecydowanie najmniejszy. W poprzednim filmie pokazałam Ci, jak układać od największego do najmniejszego, znajdując najpierw największy i najmniejszy. Tu proponuję inny sposób. Kubeczki nie jest tak łatwo porównać, natomiast na pewno już widzisz, który jest następnym w kolejności. Skoro ten jest najmniejszy, poszukaj ze mną teraz następnego, który jest najmniejszy spośród tych czterech. Widzisz go? Jaki on ma kolor? Jak wygląda? <laughs> Tak jest, zdecydowanie. To jest następny najmniejszy kubeczek. Ten czerwony. Czy one się zmieszczą obok siebie w ogóle? O. Ten jest najmniejszy, ten jest trochę większy. I teraz zaczyna się trudność. Mam tu takie trzy kubki. Jeden z nich to właściwie filiżanka z gałązką kwitnącą. Jeden to jest taki kubek z grafiką ze schroniska w Milanówku. <laughs> Polecam to miejsce uwadze Państwa. No i jeszcze jest taki kubek w kolorowe ciapki, powiedzmy o nim, tak? To powiedz mi teraz, opisz mi, opowiedz, jak ten kubek wygląda. Ten, który jest najmniejszy spośród trzech, jakie są bliżej mnie. Czy kubek ze schroniska? Czy kubek z kwitnącą gałązką? Czy kubek w kolorowe ciapki? Najmniejszy, przypominam, z tych trzech jest...
Dokładnie tak. Kubek z kwitnącą gałązką. Bardzo lubię ten kubeczek. Widzimy tutaj, wyraźnie widać, że ten kubek jest większy od tego, pomimo że zobacz, na wysokość są podobne, albo czerwony jest może trochę wyższy, ale tym razem większy oznacza ten kubek, do którego zmieści się więcej picia, na przykład więcej wody. No i widać tutaj wyraźnie, że do tego kubeczka, tak, się zmieści więcej wody. Więc ten jest większy, chociaż może nie jest wyższy, tak? To są dwie różne rzeczy. W tym przypadku oczywiście. No dobra. Kubki muszą się tutaj do siebie trochę przysunąć. Okej. No i teraz mamy najtrudniejszą sprawę. Który z tych kubków jest większy? Czy kubek z kotkiem i z pieskiem? Czy kubek w ciapki? O! Kubek z kotkiem i z pieskiem jest wyższy. Ale popatrz, do którego się zmieści więcej picia? Tak, do kubka w ciapki. To widać wyraźnie. Jego wysokość nie ma tutaj aż takiego znaczenia, bo o widzisz, one są prawie takie same. A ten jest dużo szerszy, tak? Jest większy objętościowo, takie trudne słowo. Więcej picia się zmieści do tego niż do tego, zdecydowanie. Zgadzasz się? <laughs> Więc idąc od najmniejszego, który tutaj będzie kubek? Tak, kubek ze schroniska. Oj, czy zmieści się na końcu kubek w ciapki? Musi się przesunąć ten, o. Tak jest. I ten kubek jest największy z tych pięciu, które tu stoją. O, teraz to widać, jak stoją obok siebie. Ten jest malutki, najmniejszy, ten trochę większy, ten jeszcze większy i ten jeszcze większy, a ten z tych pięciu jest największy. Dziękuję Ci za oglądanie. Do zobaczenia.